Dzień dobry, Polsko! Nasza piękna i wspaniała ojczyzno. Dzień dobry, dzień dobry. Czy Polska jest jeszcze suwerennym krajem? Czy Polska jeszcze może podejmować samodzielnie decyzje? Czy Polacy są jeszcze u siebie? No trzeba zadawać coraz głośniej takie pytania. Naprawdę coraz głośniej. To, co się wydarzyło w ostatnich dniach, to jest po prostu skandal.
Partnerem medialnym naszego kanału jest Daniel Szysz. Zobacz kanał na YouTube i fanpage Daniel Szysz.
To jest po prostu skandal. Niemiecki kanclerz dogaduje się z innymi przywódcami Unii Europejskiej, czy wysyłać wojska na Ukrainę. A czy ktoś zapytał polskiego premiera, czy po prostu w związku z tym, że on jeździ w drugiej klasie w pociągu do Kijowa, to on nie ma prawa głosu, a nasi żołnierze mają iść i umierać za Ukraińców? Umierać w imię interesów wielkich korporacji? Czy tak to ma wyglądać? No ludzie, no to jest szok. No to jest szok. Dla mnie jest to sytuacja nie do zaakceptowania jako obywatela. Dla mnie jako dla żołnierza rezerwy jest to sytuacja nie do zaakceptowania. Ja się nie godzę na to, żeby niemiecki kanclerz z jakimś prezydentem Francji podejmował decyzję w związku z tym, co będą robić polscy żołnierze. A polski prezydent i polski premier jak dwie marionetki siedzą i machają łapkami. Ludzie, no bez przesady. Ja wiem, że Duda może mieć już wszystko w nosie, bo mu zostało parę miesięcy. Ja to rozumiem. Tylko nie rozumiem, dlaczego my, jako obywatele, musimy ponosić tego konsekwencje. Ja nie godzę się na to, żeby moi synowie szli na wojnę tylko dlatego, że po prostu kilka osób, które wspierają jakieś międzynarodowe korporacje, wietrzą w tym interes. No i druga sprawa, równie bulwersująca. My tu czytamy w ogólnopolskiej prasie, ta informacja jest również u nas na portalu e świnoujście kropka p l, Świnoujście w sieci, że Niemcy nam mówią, że nam się nie opłaci terminal kontenerowy.
Patronem naszego kanału jest portal e świnoujście kropka p l. Świnoujście w sieci. Twoje pierwsze źródło informacji.
Niemcy nam mówią, że nam się nie opłaci. Jak oni mówią, że się nie opłaci, to budujmy go już teraz. To znaczy się, że to jest super pomysł. To znaczy się, że mają ból dupy, mają sprawę po prostu kichową i oni teraz robią wszystko, żeby to zablokować. I będą opowiadali polskiej opinii publicznej, polskiej, polskojęzycznej opinii publicznej o tym, że ta sprawa jest dla nas nieopłacalna. Niemiec będzie nam tłumaczył, że dla nas jest coś nieopłacalne. Czujecie to? Czujecie to, na jaką wyrwę to robią? Przecież to jest niesamowite.
Niesamowite. A Volksdeutsche na forach piszą: o, to się nam nie opłaci, to się nam nie opłaci, my tutaj nie będziemy budować terminala, bo Niemiec powiedział, że się nam nie opłaci, panie. Zrozumcie to, zrozumcie to, Volksdeutsche. Jak Niemiec krzyczy, że Polakom się coś nie opłaci, to znaczy, że to jest interes życia dla nas, a Niemiec zostanie po dupie. Czytajcie między wierszami. Patrzcie, co tu się dzieje. Rozglądajcie się. To jest niemożliwe. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Jedziemy, a tutaj niemiecka i polska policja, miły panie. Niemiecka i polska policja, miły panie. No to już wjeżdżamy i już będziemy patrzyli, co tu się, panie, dzieje. No i proszę, kolejny temat o Niemcach. Daleko nie trzeba było szukać. Rozstawili sobie punkty graniczne na przejściu granicznym i trzepią tutaj kierowców jak leci. Co prawda nie każdego, wyrywkowo, ale jadą równo. A ja się pytam, a gdzie jest polska Straż Graniczna? A ja się pytam, a gdzie jest polska policja? A ja się pytam, panie Siemoniak, Szymoniak, czy jak ty tam się nazywasz? Człowieku, kurde, odwożenia polityków jako kierowca. Powiedz mi, panie ministrze, gdzie są nasze służby? Gdzie są nasze służby? Niemcy sobie robią tutaj jakieś łapanki, Niemcy robią sobie tutaj jakieś kontrole, Niemcy sobie tutaj po prostu robią jaja na granicy, a u nas co? A my cichutko? A my cichuteńko? Nie odzywamy się? Nie wolno? Nie denerwujemy Niemca? Ludzie, no przecież my się musimy opamiętać. My jesteśmy u siebie. No dla mnie to jest kolejny szok. No ręce z nogami opadają. Ręce z nogami opadają. Normalnie jak się na to patrzy, jak się tego słucha, jak się tutaj żyje i się na to wszystko patrzy, to ręce z nogami opadają. Niemiec będzie wysyłał polskich żołnierzy na wojnę na Ukrainę. Polacy w Świnoujściu oddają nabrzeża Niemcom. Niemiec mówi, że nie opłaci nam się budować terminala kontenerowego. Niemcy w Świnoujściu przeprowadzają sobie jakieś kontrole na granicy i nie ma tutaj żadnej kontrreakcji naszych służb. Ludzie, to Polska jeszcze? To Polska jeszcze? Mam takie publiczne pytanie do was, polityków. Co wy za to dostajecie?
Gdzie są tu frukty dla was? Czy, co oni na was mają, że po prostu tak wami pogardzają? Wami, tak, wami, nie nami. My się możemy tylko denerwować, my na to możemy patrzeć po prostu tutaj e, zniecierpliwieni, zdenerwowani. Nami nie pogardzają, pogardzają wami. Wami pogardzają. A wy, jak te trusie, uszy, uszy niziutko, uszy niziutko i siedzą, i siedzą. No jak trzeba wysłać żołnierzy, to wyślemy. Jak robią kontrolę na granicy, to niech robią. Jak to, to to, a jak tamto, to jeszcze tamto. A jak chcą Niemcy wziąć sobie nasze mola, jak Niemcy chcą sobie wziąć nasze nabrzeża, no to niech biorą. No co ja mogę? No co ja mogę? Mili Państwo, szanujmy czas, który nam pozostał, jak mówi trener Frycz. Nie wiadomo, jak dużo nam go zostało. Ale patrzmy na to, co się dzieje dookoła. Za kilka dni wybory. Za kilka dni wybory. Czy to Polska jeszcze będzie, czy już niemiecki land? Za kilka dni wybory. Trzymajcie się. Miłego i spokojnego dnia. Z Panem Bogiem.
Dziękujemy, że z nami byliście. Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Zostaw komentarz. Udostępnij w mediach społecznościowych. Zobacz inne nasze filmy. Patronem naszego kanału jest portal travel myślnik photo kropka com. Zobacz, jak wygląda świat. Patronem naszego kanału jest portal e świnoujście kropka p l. Świnoujście w sieci. Twoje pierwsze źródło informacji.